Tylko to, co pamiętam właśnie, jak widziałem, mimo tego, że nie było światła, ale ściany są białe, widziałem, jak pękają te ściany. Obróciłem się na lewo, na prawo, tutaj. I tutaj widziałem te, te pękające ściany. To było tragiczne. To było, to było coś strasznego. Możecie zobaczyć tutaj program na Wielki Tydzień, Veglia Pasquale, Wielkanoc, dwunastego, dwunastego kwietnia, jedenastego miała być msza, przygotowane pieśni. Tu był chór, yy, który w zasadzie założyłem ja, jak przyszedłem, yy, bo w tej parafii nie było nawet chóru. Zaczęliśmy się uczyć nowych pieśni.
Allora va suicidati, che te devo dire?
Vive così, ecco, ormai Non è più viva, ecco.
Non è così. Non ho capito. Ma come si ragiona?
Proszę sobie wyobrazić, jest, jesteście w łóżku w środek nocy, yy, śpicie i nagle ktoś yy, zaczyna trząść waszym łóżkiem, trząść waszym domem. Kurz i po tych par, parunastu sekundach cisza i ciemno i krzyk ludzi. Jestem w tej parafii od, od listopada zeszłego roku, czyli od pięciu, pięciu miesięcy. Jest to typowa włoska parafia, jest tutaj tylko dwie, trzy rodziny Polaków i była wielka rewolucja dla nich, widząc tak, tak młodego księdza. Niektórzy, niektórzy nawet nie, umieli, nie mogli w to uwierzyć, że, że ja jestem ich nowym proboszczem. Tutaj się znalazłem mój drugi dom, tutaj znalazłem moich parafian, tutaj zacząłem pracować, tutaj zostałem księdzem.
Pierwsza rzecz, pierwsza myśl to moi, moi, moi sąsiedzi, sąsiedzi, yy, którzy mają naprzeciwko mnie dom i mają małe, malutkie dziecko i pomagałem im otworzyć, otworzyć ich garaż, żeby mogli uciec, yy, bo wszystko się zablokowało, zamki były zablokowane, żeby mogli uciec yy, razem z dzieckiem i z tym, co im potrzebne, w jakieś bezpieczne miejsce. Udało mi się. Pomagało się przede wszystkim uciec ludziom. Każdy uciekał w tym, to, co miał. Ja osobiście uciekłem nawet na początku na boso, potem się wróciłem tylko po buty. Człowiek tylko myśli, żeby wziąć dokumenty, to co, to co, coś na nogę, żeby nie, żeby nie było zimno, coś się ubrać. Nie wiem, gdzie pójdę teraz mieszkać. Nie myślałem nawet nad tym. Jestem tutaj. To znajdę na pewno jakiś kąt, ktoś z moich parafian na pewno mi zaproponuje, żeby, żeby zamieszkać z nimi.
Duże dobre kontakty mamy z księdzem Martiną. Wszyscy lubią jego.
Abruzzesi, czyli mieszkańcy tej, tego regionu, są bardzo, bardzo mocni i, i silni. I jak tylko pozwolą nam, otworzą nam te drogi, pozwolą się tutaj y, rozbudowywać, naprawiać wszystko, to w ciągu roku wszystko odbudujemy.